Siema, dzisiaj pokażę wam, jak y, pobrać y, skina do nieoryginalnego Minecrafta. Y, są na to dwa sposoby. No to tak, pierwszy z nich to jest y, taki, że wchodzimy na stronę, tutaj nie będę jej czytał, bo później będzie, że źle przeczytałem. Okej, y, są tutaj różne, można sobie wybrać, można tutaj wpisać nazwę, na przykład S K K F, Polski Pingwin nam wyskoczy, J J Joker tak samo. Ogólnie wszyscy praktycznie z ju-, tych youtuberów. Okej. Jeśli chcemy sami zrobić skina, naciskamy, mm, no byle co, później naciskamy edit skin i można go edytować po swojemu, ale ja nie będę tego robił, bo to chyba każdy wie. Później będzie nacisk download duży, więc chyba każdy go zauważy. No i tak, później, e, z-, będziemy, jak pobierzemy, trzeba to z paczki na pulpit i mamy coś takiego. No i co z tym teraz zrobić? Mianowicie trzeba zrobić coś takiego. Wpisać, y, tutaj procent, app data, procent, wszystko z małych liter i mamy tutaj roaming kropka minecraft i teraz tak, y, bin, teraz tutaj jest Minecraft, otwórz, y, za pomocą WinRAR. Jeśli nie macie WinRARa, no to m-, niestety trzeba sobie pobrać, ale chyba każdy ma WinRARa. Ok, teraz, y, mob i szukamy char. Tutaj jest char i dajemy tutaj. Ok. Mamy chara i teraz tutaj możemy sobie to już wyłączyć. Teraz wystarczy odpalić Minecrafta. Enter game. No i się ładuje. Jednoosobowy to jest. No i już jak widać po rączce mamy takiego byle jakiego skina. Robiłem go szybko, no nie wyszedł mi jakiś taki kolo. No ale jest skin, tak? Jest, jest skin, miał być skin, okej. Coś mi ścięło. Ale to nieważne, to wina mojej nagrywarki, jak możecie już zauważyć. Mm, niestety o-, jest, była ona darmowa, nie stać mnie na razie na Frapsa, bo po co? Jeśli będą się moje filmy po-, podobały, zainwestuję w lepszą nagrywarkę. No i tak, drugim sposobem jest taki sposób. Nie wiem, czy to na wszystkich, y, działa, ale jeśli macie coś takiego, znaczy na innych też możecie spróbować, ale jeśli macie Minecraft Launcher. Wystarczy, że wpiszecie, wpiszecie, przepraszam, tutaj na przykład S K K F albo Minecraft Blow, Polski Pingwin, a różnie P S P Magister, naprawdę, naprawdę różnie. I naciśniecie Enter Game. Tryb jednoosobowy, tutaj wchodzimy. I jak widać, mam skina S K K F-a, nawet mam pelerynkę. Naprawdę bardzo fajnie. Odkryłem to przez przypadkowo. Mam nadzieję, że S K K F się nie obrazi, że wgrałem sobie na chwilę jego skina. Okej. Tak, to by było na tyle. Jeśli Wam w, filmi-, w filmiku pomogłem, miło by było, jakbyście zostawili tą łapkę w górę, bo naprawdę będę wiedział, że filmik nie poszedł na marne i że Wam się podoba. I jeśli częściej oglądacie moje filmiki i chcecie wiedzieć o nowych, zasubskrybujcie. Miło by było też, jakbyście zostawili komentarz pod filmikiem i powiedzieli mi, co robię źle, a co robię dobrze. Więc to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Cześć.